Wakacje z szopami.
Moglibyście wreszcie przestać? Mów, o co tym razem poszło.
Bo on, wiesz, to jest...
Nawet nie pamiętasz, o co poszło. Mam rację?
No, wyleciało mi z głowy.
Nie do wiary. Nie mogę was zostawić samych nawet na... sekundę. Dosyć tego! W ogóle nic się nie zmienia, bez przerwy te same problemy. Może powinniśmy przez kilka dni od tego odpocząć. Na pewno przydałaby się nam zmiana otoczenia. O.
Zabierasz nas do Królestwa Opowieści albo do Wodnego Miasta, do parku rozrywki z kolejką Pawia Mocarza z dwudziestoczterogodzinną opieką medyczną?
Nie, nie dam się złapać na lep dla turystów. Będziemy podziwiać przepiękne widoki w rezerwacie nad jeziorem Winnebago.
A?
Miałem wtedy tyle samo lat, co ty. Nigdy nie zapomnę tej wycieczki.
Witamy cię w magicznym lesie.
Czekaliśmy na ciebie.
Częstuj się naszym słodkim miodkiem. Na pewno wystarczy go dla wszystkich dzieciaków.
Może to była kreskówka, którą widziałem, jak byłem mały. To co zwykle, Hugo.
Ten dom w końcu opłaci studia moich dzieci.
To już tutaj? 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 Już jesteśmy na miejscu?
Nie, kochanie, to nie jest nasz ośrodek. Na czas naszej nieobecności zostawimy tu pana kota, żeby też mógł sobie od nas odpocząć i się zrelaksować w tym schronisku.
O, w schronisku? Ale to są rodzinne wakacje, a pan kot należy do rodziny.
Gdybyśmy go zabrali, to na pewno nie mielibyśmy udanych wakacji, bo Kup i pan kot bez przerwy skakaliby sobie do gardeł.
Dobrze, w takim razie Kup zostaje w schronisku.
Zajrzyjmy do środka. Jestem pewien, że na pewno będzie tam przytulnie. Um.
Witam was w menażerii Mabel. To bezpieczna przystań dla wszystkich zwierzątek domowych. O, jakie słodziutkie kociątko!
Rzeczywiście całkiem to przyjemnie.
Niczym się nie martw, młoda damo. Twój ukochany koteczek jest w dobrych rękach samej właścicielki. Możecie już zmykać i rozkoszować się wakacjami. Miłej podróży! No dobra, koniec przedstawienia. To powinno ci wystarczyć.
Droga jest odrobinę zarośnięta, ale jestem pewien, że tędy jedzie się do ośrodka.
Strzałka! Czyżbyście się zgubili? Tą drogą jadą tylko ci, co się zgubili.
Szukamy ośrodka nad jeziorem Winnebago. Wiesz, gdzie to?
Pytanie, jestem właścicielem?
E, chwila, ty jesteś Glenn? Strażnik Glenn? Przewodnik po rezerwacie Winnebago?
To byłem ja, znaczy się, jestem.
<laughs> Jak byłem mały, to przyjeżdżałem tu na wakacje. Bez komórki, bez internetu, bez telewizji i bez radia. Żadnej elektroniki i innych zabawek.
Dobrze gadasz, chłopie. Zawsze wystarczało nam samo dobro przyrody.
Nie ma toalety?
O, akurat toalety mamy tu wyjątkowo nowoczesne, z podwójnym siedziskiem.
Hej! Oddajcie nam nasze rzeczy, wyleniałe łobuzy! Hmm, chyba będę musiał iść w krzaki.
O, ja zaklepuję ten bez kolców.
A!
O co ci chodzi? Nie podoba ci się twoja miska pełna powietrza? <laughs> Widzę, że mamy problem, bo zupełnie nie chcesz ze mną współpracować.
Pieczywo i tuńczyk pamiętają jeszcze zapasy dla armii z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, ale jak je podgrzejemy, to powinny być jadalne.
Zupełnie jak pieczenie kiełbasek, prawda, dzieciaki?
Nie.
Nie.
E, co wy na to, żeby pomuzykować przy ognisku?
Hej! To była moja kolacja! Ej! A! Oddawaj moje jedzenie! A! A!
A, miło jest czasem wyjechać z rodzinką za miasto na łono natury. Ej, Glenn, co się stało z przewodniczką, która tu z tobą pracowała? Pamiętam, że ogromnie kochała zwierzęta.
O, rzeczywiście je kochała, a przynajmniej tak było, zanim zdarzył się ten straszny wypadek. Powiedzmy, że w tamtych czasach zwierzęta w okolicy potrafiły czasem nieźle dziabnąć.
Tamtej pory już nigdy nie była taka jak dawniej.
Do pana kota? Tylko jakiś wariat mógł wysłać pocztówkę do swojego kota.
Drogi panie kocie, spędzamy sobie miło czas w samym sercu dzikiej głuszy, chociaż nawet nie ma tu toalety, a papier toaletowy zastępują nam liście. Tatusiowi się tu bardzo podoba i cały czas powtarza, że nam też. Dlatego zostaniemy tu jeszcze przez kilka dni, więc będziesz mógł dłużej się cieszyć swoim kocim spa. Chciałabym być tam z tobą. Całuję.
Hmm. Oddawaj mi to! Mam cię! Tak! Dorwę was!
Nie, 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 nie. Zostaw mnie w spokoju. Moje płatki śniadaniowe to nie dla zwierząt.
Śpię sobie. Śpię sobie.
E, Kup? Co, co ty znowu kombinujesz?
Ja... E, ja musiałem skorzystać z krzaczka dla panów. <laughs>
No dobrze, skoro już wstałem, to może popatrzymy razem na gwiazdy.
Nie, stój! Nie wychodź tam!
Kup! Coś czuję, że ty chyba nigdy nie przestaniesz rozrabiać. Naprawdę cię za to przepraszam, Glenn.
E, tam tak prawdę mówiąc, i tak planowałem w najbliższym czasie przebudować cały ośrodek.
To wszystko wina szopów. Ukradły cały nasz zapas jedzenia. Nie znoszę tych zwierząt. Ktoś musi je powstrzymać.
A, dziwne, ale to wszystko brzmi niepokojąco znajomo.
Wynocha z mojego plecaka we wstrętne, przebrzydłe małe worki na futro. Dawaj płatki śniadaniowe!
Wy, wy bestie! Wracać do swoich klatek, ale już wracać powiedziałam! A! Zostawcie mnie! Przestańcie!
No, wygląda na to, że przynajmniej jeden członek rodziny miał relaksujące wakacje.
O, pora już wracać do domu, panie kocie.
Wracam za godzinę? No cóż, napiszę jej liścik z podziękowaniem za opiekę nad panem kotem.
Te zwierzęta, one są wszędzie!
Całe szczęście, remont już się skończył. Znów pora na zwykłą szarą codzienność. A...
O, czy oni nie są słodcy? Widać, że za sobą tęsknili.
Tak, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.